Gościem serwisu Limanowa Live będzie rzecznik prasowy limanowskiej drużyny, pan Antoni Mizgała. Witam pana.
Witam serdecznie.
Jak się podobało dzisiejsze spotkanie?
No, jesteśmy wszyscy zadowoleni z poziomu, jaki zaprezentowała nasza drużyna, bo wstydu nie przyniosła. Wynik jest satysfakcjonujący na tą ligę, której my gramy, to myślę, że jest bardzo dobrze.
Obawialiście się tutaj najazdu krakowskich kibiców zaraz po losowaniu.
No, ja jako sympatyk Wisły to jakoś nie czułem przed nimi strachu i nawet myślę, że jakąś ograniczoną liczbę tych kibiców można byłoby przyjąć, no ale są przepisy, które nie puszczają, no i nie dało się. No.
A można powiedzieć, że spełniło się pana marzenie, wylosowaliście Wisłę.
Tak jest, to było moje marzenie i ja to wywróżyłem nawet w takim prywatnym totalizatorze, nie, takim typowaniu. Ja trafiłem i wygrałem ten zakład. No, to była oczywiście zabawa.
Ale niewiele zabrakło dzisiaj drużynie do zwycięstwa, prawda?
No niewiele. Były momenty, zwłaszcza w pierwszej połowie, że kilka sytuacji było takich, że można było coś uszczknąć. Później jakby w drugiej połowie trochę siły brakło, no i trzeba było szybko zmiany robić, uzupełnić, jak się to mówi, paliwo. No bo no niestety no nie mają tej dawki treningu nasi, co Wiślacy oczywiście.
Co Wiślacy. Dziękuję bardzo. Moim gościem był pan Antoni Mizgała.
Dziękuję uprzejmie.